Posłuchaj, plan jest taki, że od poniedziałku zaczynasz odchudzanie. I właściwie no nic nie stoi na przeszkodzie, bo jak widzisz w kalendarzu nie ma żadnych imprez okolicznościowych, jakieś tam jedne urodziny, ale przebrniesz przez to i tym razem myślisz, że ci się uda, że wcale nie musisz dużo jeść, jakiś tam ciast, nie musisz pić alkoholu, więc tym razem wszystko stoi na dobrej drodze, żeby zacząć. Nawet patrząc na pogodę, na prognozy pogody, długoterminowe prognozy pogody, masz wrażenie, że jest więcej burz, więcej deszczu, więc cholera, no co może pójść nie tak? No i zaczynasz od poniedziałku ten proces zmiany, w cudzysłowie proces zmiany, i zaczynasz jeść. Trochę pamiętasz z tych wszystkich diet, jakie stosowałeś do tej pory i pamiętasz o tym, że te owsianki mają być ładne, mają być bogate w różnego rodzaju składniki, ale to nie może być zwykła owsianka. Tam będzie trochę chia, tam muszą być jakieś owoce i z tymi owocami jak najbardziej mogę się zgodzić. Ale żeby szukać tych wszystkich wymyślnych przepisów, tych popieprzonych przepisów, które tak czy siak prędzej ci się znudzą, to już nie do końca, ale ty tym razem masz wrażenie, że jesteś w stanie wytrzymać, jesteś w stanie tym razem przebrnąć przez cały proces odchudzania. I wiesz co? Pójdźmy tym kierunkiem, że ci się udaje. Przebrnęłaś, przebrnąłeś, minęło 5 tygodni, zrzuciłeś, zrzuciłaś 6 kilogramów, no i udało się. Mega robota. Ale co dalej? Widzisz, ja przypominam sobie takie historie z mojego życia, w których na przykład klientka do mnie przychodziła z takim pytaniem, czy na przykład później po tej diecie będzie dieta wyjściowa, albo czy będzie efekt jojo, jeżeli będę korzystać z tego typu rozpisek dietetyczny. Zanim jeszcze zacząłem na dobre wdrażać psychologię w odchudzanie moich klientów. I dziwiłem się strasznie, bo nie wiedziałem, na czym polega dieta odchudzająca. I oczywiście robiłem research w Google, znajdowałem różne pomysły, jakieś przedziwne kombinacje, że teraz na tej diecie wreszcie będziesz powolutku wdrażać wszystkie produkty, jakie chcesz, ale to ma być powoli, nie od razu, bo od razu będzie to problem. I słuchaj, po co? Po co mamy tak naprawdę rezygnować na początku diety z czegoś, żeby później znowu w to wdrożyć? Czemu ma służyć ta dieta wprowadzająca jakiekolwiek produkty za jakiś czas? No i widzisz, dochodzimy do tego momentu, kiedy udało ci się schudnąć I nagle pojawia się problem, bo nie wiesz, kiedy powiedzieć stop tym wszystkim produktom, które do tej pory udało ci się jeść. Nie wiesz, kiedy powiedzieć, dobra, to jest czas na to, że mogę wreszcie zacząć jeść słodycze, zacząć pić szampana, wino, piwo, whisky na imprezach, zacząć jeść lody. Dalej jest problem. I dlatego to iluzoryczne pojęcie i przekonanie, że to dieta ma tobie pomóc w momencie, kiedy na przykład masz problem z emocjami, jest bardzo, bardzo trudne i ciężko to przeskoczyć. Ale jeżeli nie uda ci się, to tylko dlatego, że w ogóle nie zacząłeś, nie zaczęłaś. Nie dałeś sobie szansy wyjść z tej strefy bezpieczeństwa, w której jesteś, bo ja wiem, że to brzmi paradoksalnie, że jak to strefa bezpieczeństwa, jestem na diecie? A no tak, bo tobie to się kojarzy właśnie z tym, że jeżeli jest głód, to działa, jeżeli boli, to działa, jeżeli myślisz o tym, że chciałabyś zjeść, nie wiem, ciasto, kiełbasę z grilla, pierogi ruskie, to znaczy, że tak właśnie ma wyglądać dieta. Ale to jest totalna bzdura, bo ty nie musisz czekać na idealny, odpowiedni moment na to, że wreszcie zjesz. Nie musisz. Możesz sobie pozwolić na to podczas diety, bo jaka będzie różnica w tym, że ty zjesz kawałek szarlotki za 5 tygodni, a nie na przykład dzisiaj podczas jeszcze diety, bo sobie to wliczysz po prostu, albo nawet nie wliczysz, po prostu zjesz. Musisz zrozumieć, że to od ciebie zależy, czy ty jesteś w ogóle na diecie, czy nie. Bo ty oczywiście wytrzymasz. Wytrzymasz cały proces diety, niejednokrotnie ci się udawało. Na jakiejkolwiek diecie może być to detoks. Ja nie wytrzymałem na detoksie chyba jednego dnia nawet. Próbowałem, ale to nie jest kompletnie dla mnie. Ale ty być może jesteś w stanie wytrzymać. Ale co z tego? Czy rzeczywiście będzie to ratunek? Więc oczywiście, że wytrzymasz. I ja jestem przekonany o tym, że wytrzymasz. Ale jaki to ma sens? Że znowu będziesz na tej diecie, znowu ci się uda, za chwilę będziesz po prostu znudzona, znudzony całym tym wysiłkiem, jaki wkładasz w to przedsięwzięcie zwane odchudzaniem. No i odchudzasz się do jakiegoś tam momentu, do jakiegoś tam, nie wiem, wydarzenia, wyjazdu, wakacji i tak dalej, i tak dalej. Co z tego? Musisz doprowadzić do sytuacji, moim zdaniem, gdzie nie lubię tego określenia musisz, bo możesz, nie musisz, ale warto byłoby doprowadzić do momentu, w którym nie ma kompulsywnych napadów, które są wynikiem przeróżnych twoich rozkmin i przekonań. Czyli na przykład jesteś znowu na tej idealnej diecie, mogło być nie wyjść i zaczynasz jeść trochę więcej rzeczy, które nie powinny, w cudzysłowie, znaleźć się w twoich ustach.
Więc pytanie, czy przypadkiem w tym kierunku nie warto byłoby pójść? Przypomina mi to trochę takie oszczędzanie, ale z dopiskiem, że jeżeli nie uda mi się zaoszczędzić nawet złotówki, to od razu wszystko idzie. Więc wyobraź sobie, że ktoś na przykład zarabia 2000 zł miesięcznie i próbuje zaoszczędzić na przykład każdy wydany pieniądz, jaki mógłby wydać na głupotę czy cokolwiek innego, próbuje zaoszczędzić, zapisać. Nie udało się. Wydał 5 zł na zdrapkę. I wtedy pojawia się myśl, cholera, nie udało mi się. Więc zatracam całe pieniądze. Tracę całe pieniądze, jakie zaoszczędziłem, bo jedno przewinienie tak dużo wniesie w moje oszczędzanie. I tak samo tutaj. W ogóle nie musimy tego nazywać przewinieniem. To po prostu zjesz loda, zjesz burgera, zjesz pizzę, napijesz się drinka. Jedna rzecz, która powinna być elementem całej układanki zwanej odchudzaniem. Przemyśl to. Powodzenia.